Hej, cześć, tutaj Gracz Niedzielny 1, a to jest 69. odcinek z cyklu Zagrajmy w Wiedźmin The Witcher. No cóż, pora teraz udać się na wyspę Rybitw, którą widzimy tam w oddali, na horyzoncie, po to, żeby spotkać się z panią jeziora, oddać jej przedmioty, które pozyskaliśmy od przedstawiciela ludzi, czyli Juliana, i od przedstawiciela Wodianoi, czyli kapłana dobrego. Albo jak kto woli, dobrego kapłana. Tutaj widzę beczułeczkę, zaraz sprawdzę, co w tej niej jest. Ciekawość. A i pięknie, 32 oreniki. Elegancja Francja, bardzo mnie to cieszy. To w ogóle jest jakieś stanowiska do remontu łodzi, jakaś stocznia mini, coś takiego, coś tu kombinuje król rybak. Dobra, płyniemy. Płyń, Wiedźminie, płyń! O, tam w oddali widać ołtarz Dagona. Dobra, gdzie jest pani jeziora? O, tylko nie utoj, Wiedźminie, bo skarpety to już żeś sobie pomoczył. O, bazyliszki się zrespawnowały.
Rozmawiałem z Berengarem. Nie interesuje go przeznaczenie.
Widocznie mój sen dotyczył ciebie, Geralt.
Skoro tak twierdzisz.
Kiedy nadejdzie właściwy moment, otrzymasz ode mnie dar, białowłosy. Tak?
Pani, spójrz na te przedmioty. Czy na tym ci zależało?
Świetnie się spisałeś. Oto kropla mojej krwi. Połóż ją na ołtarzu i wyzwij Dagona na pojedynek.
No tak, wszystko
Niech tak będzie.
wiedźmińskimi rękoma. O, muszę się uzbroić w cierpliwość, tak? No dobra, to idę wyzwać tego Dagona. Mam nadzieję, że nie będę musiał się tu zmagać z wywernami. O, proszę bardzo, gremlin tu się kręci. I mnie wkurza. No, są wywerny, ale na szczęście chyba nie będę musiał się z nimi zmagać, ponieważ ołtarz Dagona jest tutaj. Spoko. O, tam jest skrzyneczka jeszcze. Wiedźminie, odwiedź tą skrzynkę, może coś fajnego tam znajdziesz. A, nilfgaardzka cytrynówka, niech będzie. Okej. Wywerny, wywerny, ja się tu na wszelki wypadek zapiszę, gdyby coś nie poszło tak. A ten co, ryby łowi? No to wywołujemy wilka z lasu. Jest rubin. Kropla krwi pani jeziora, tak? No to poszło. Uuu, już się trzęsę na samą myśl o spotkaniu z Dagonem. Musi być paskudnie paskudny. Płynie, kurna, wygląda jak obcy. No, a nie mówiłem? Nie mieszaj wody, Wiedźminie, nie mąć wody. Ła! Ale paskudzielec. Wow, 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 wow. No, chodź tu, Dagonie, chodź.
Tutaj zabijając jego sługusów odbieram mu energię. Z samym Dagonem nie mam co walczyć, ponieważ paruje moje ciosy. I kolejny sługus. I dużo mu tego zdrowia jeszcze zostało? No jeszcze troszkę. No, Matrix reaktywacja. No i good. Za szybko, za szybko, Wiedźminie. No, Dagon. O kurde, ale mnie uderzyło od tyłu. No dobra. Każde wskrzeszenie Sugusa powoduje, że Dagon się osłabia, tak? Aha, już go uniosło do góry. No i poszło. Dagon został pokonany. Szczątki tylko zostały po jego sługusach. Schowaj, Wiedźminie, miecz. No, nic z nich nie wyciągnę, tak? A jednak może. Łuski wodianowej. No i good. Z tych nic... A z tych szczątek coś wezmę? Runa słońca. Śluz Dagona. O kurde, nie wezmę śluzu Dagona. Tu jakiś półprzezroczysty leży. Dobra, okej. Widzicie to? Żaby, a skąd one tutaj? Dobra. Spójrzmy w dziennik zadań. Dagon zabity. Muszę powiedzieć pani Jeziora o śmierci Dagona. No cóż, to pędźmy do pani Jeziora wobec tego. Gdzie jest piękna pani?
Jest pani jeziora. Zaraz z nią porozmawiam. A jakże? Brodzi tutaj w swojej zatoczce.
Tak?
Tak.
Zabiłem Dagona.
Dziękuję ci, Geralt. W zamian zwrócę ci fragment twojej pamięci. Zamknij oczy i poddaj się mej mocy. Na chwilę zdejmę zasłonę mgieł i przypomnisz sobie coś ze swoich dawnych umiejętności.
Wow.
Dziękuję pani. Przypomniałem sobie.
Wykorzystaj mój dar mądrze.
A, ciekawe, co sobie przypomniałem. Okej, zadanie zakończone. Wow. No dobra. Gdzieś tu powinno być w pobliżu ognisko. Jest ognisko, zaraz sobie je rozpalimy. Rozdamy talenty. O, 3 srebrne. Wow, gdzie ja muszę je zainwestować? A powiedzmy w siłę. Wytrzymałość zainwestujemy. Pyk. Odporność na ogłuszenie. Pyk. Odporność na krwawienie. Pyk, dobra. Trochę przykoksimy wobec tego, tu srebrne talenty są wymagane. A gdzie ja te brązy mogę zainwestować jeszcze? A na przykład tutaj, przedłużenie, działanie. Dobra. W Jarden już nic nie zainwestuję. Shit. Wymagane igni. W igni też już nic nie zainwestuję. To już srebrne jest potrzebne. No nic, no przecież nie muszę inwestować, tak? Dobra, wow. Dekokt. Ukręcimy. O, czarna krew, co to jest? O kurczę, nie, nie. Halucynogen.
Ok, eliksir z oka przerazy. Filtr Petriego. Grom. Jaskółka. Kot. O, rosomak pojawił się. Okręcimy oczywiście. Powój. Jeszcze puszczyka okręcimy. Dobra. I kota ukręci. A jeszcze eliksir. Biały miód mogę okręcić. Kot. Puszczyka jeszcze. Powój. No to niech będzie jeszcze jeden puszczyk. O kurczę. No coś jeszcze mogę tu ukręcić? Nic. Dobra. W porządku. Pomedytujemy sobie powiedzmy do następnego dnia. Prześpij się, Wiedźminie. Wypocznij dobrze, tylko nie daj się zaatakować potworom. Okidoki. To idziemy wobec tego, Wiedźminie, płyniemy. A tak w ogóle spójrzmy w dziennik, co my tam mamy. Alvin. A, czyli porozmawiać z Berengarem. Kościany pokel. Aha. Tajemnica. Zapłaci tożsamość. W pełnym słońcu. Aha, czyli muszę się udać gdzieś tam za dnia na pola. Zbroja. Zlecenie na Alpy. Bazyliszki. Zlecenie na zjadarki. Ścieżka. A, to co jeszcze od Juliana nie odebrałem nagrody? No dobra, to spoko. Wygląda na to, że muszę się udać do wsi wobec tego. Dobra, to pędzimy. Nie mamy się co ociągać. Lećmy zarabiać kasę. Cześć, Gremlinie. Tam księżyc zachodzi za horyzont. A ty płyń, Wiedźminie, płyń. O, tu było ognisko, mogłem się tutaj rozpalić.
No dobra, Alvin się będzie za mną szwendał, czy nie? Nie, wygląda na to, że nie będzie się za mną szwendał Alvin. Do wioski, tak? Do wioski, okej. Sorry, przez chwilę musiałem się zastanowić, co dalej robić. Grzybów bym może trochę tu nazbierał, co? Kurde, z Berengarem to się pogadać teraz? Zaraz zobaczymy. Berengar chamski łbie.
Tak.
A, nic nowego.
Bywaj.
Tyk, tyk, droga. Tutaj Alvin się gdzieś może kręci. Nie, nie kręci się Alvin. Tak, na wszelki wypadek. Dobra, to najpierw do karczmy, wobec tego do Juliana, potem nagrodę za... Później polecę szukać chyba Aliny, tak? Aliny za dnia na polach. Jest akurat środek dnia, albo właściwie wczesna pora dnia. Gdzie jest Julian? Jest Julian. Tutaj się przygląda walkom bokserskim.
Geralt?
Ja w sprawie ogłoszenia.
Skupuję skóry bazyliszków. Rozumiesz, w Wyzimie jest teraz moda na gadzie buty.
Mam tu 3 sztuki.
Popatrzmy. Są nieuszkodzone. Świetnie. Oto twoja zapłata.
Miałem poszukać Aliny.
Znalazłeś ją?
Jeszcze nie.
Geralt?
No. To popróbujemy. Okej. Sprawdzimy się z Julianem. Ostatnio dostałem baty.
No dobra. Mam parę. To przerzucę te trzy kostki. Ten ma parę na czwórkach. Ja mam dwie pary. Trójkę i... Ojejku, to co to ja mam tutaj? Jakąś mocną figurkę. Wow. No dobra, rzucam. No. O, lipa, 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 lipa. O. Mały street. Fula ma. Wow. Wybierz kości do przerzucenia. Ja mam małego streeta, on ma fula. Choroba. To co ja za kości tu przerzucę? No powiedzmy, przerzucę wszystkie. Przegrałem. No trudno, taka runda. Ja mam parę, on ma streeta. Przegrywasz. Następna runda. Dobra, gramy, kolego. Nie, kto powiedział, że będzie łatwe, tak? Trójeczka, dobrze. U niego też trójeczka. Okej, pyk i pyk. No i fajnie. Pięknie. Zapowiada się na zwycięską partię. Ha, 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 wygrałem. Rewelacja. No pięknie. Dobra.
Zostań tam, gdzie jesteś.
Jaskier, przestań brzdękać.
Geralt?
I jak ci się podoba na wsi?
Wspaniale. Wino, kobiety, śpiew, gra w kości po nocach.
W kości? Nie sądziłem, że gra jest popularna też na prowincji.
Wszyscy oszaleli na tym punkcie. Mówię ci coś niesamowitego.
Sam jestem zawodowcem.
Geralt, przykro mi to mówić, ale daleko ci do mojego poziomu.
Spróbujmy.
Jesteś mi jak brat. Nie mam sumienia cię ogrywać. Wróć, jak się doszkolisz. Zacznij od Tobiasa Hoffmana albo Juliana.
Geralt?
I jak ci się podoba na wsi?
Wspaniale!
W kości? Nie sądziłem, że gra jest popularna też na prowincji.
Wszyscy oszaleli na tym punkcie. Mówię ci coś niesamowitego.
Wątpię, czy znajdę kogoś grającego lepiej.
Możesz spróbować ze mną. Uwierz mi, jestem równie genialnym pokerzystą, co poetą.
Nie uwierzę, póki nie zobaczę.
Lepiej uwierz. Jak z tobą skończę, będziesz mógł się pocieszyć, grając z elfami. Jeden z nich jest nawet niezły.
No dobra. Chcesz grać? Coś widzę, że tutaj... Okej. Jaskier jest szulerem. Zapowiada się niezła walka. Dwie pary. Obstawiaj, Jaskier, obstawiaj. A, okej. Czwóreczkę poproszę. Niestety trójka, czyli mam dwie pary. Zobaczymy, co Jaskier rzuci. O kurde. Ale wygrałem i tak. No dobra. No świetnie. Trójeczka. Skuś baba na dziada. No nie, trójeczka na szóstkach. No to chyba przerżnę. Jak nic lepszego nie trafię, to przerzucę to i to. No niestety przegrałem. On ma trójkę na szóstkach, także wygrał na 100%. Okej. Co my tu mamy? Trójka na dwójkach. Oczywiście, że chcę podnieść stawkę. Wygrałem. Okej, super. Dobra. W porządku, pograłem troszkę, pograłem. Co my tu mamy w dzienniku? Jeszcze przejrzę dziennik, gra w kości, dobra. W porządku. Walka na pięści. Cmentarz na bagnach. Dobra, w pełnym słońcu. Okej. Dobra, to sobie to zaznaczymy. Przejście na pola, czyli będę musiał udać się na pola teraz. No i graj bucy.
No i gra i bucy, ale te na pola pójdę w kolejnym odcinku. Na razie pozwólcie, że odsapnę sobie nieco w knajpie.
Nie tylko pieniądze i pieniądze.
Także na razie dziękuję wam serdecznie za uwagę. Cześć i czołem!